Siemanko, taka maszyna pojawiła się już kiedyś na kanale, ale jeśli chodzi o takie tematy, to myślę, że zawsze można je odświeżać. Audi z silnikiem V dziesięć z Lamborghini. Przynajmniej tak się mówi, ale są różne opinie, zdania są oczywiście zawsze podzielone. Wiecie co? Wziąłem ten samochód do testu, by wam po prostu powiedzieć, jaka jest prawda. Bez żadnego ściemniania, raz a dobrze po prostu to wszystko zakończyć. No więc, czy w tym aucie jest silnik od Lamborghini? Musimy się cofnąć o kilkanaście lat wstecz, bo wtedy V A G produkował świetny silnik, jakim jest jeden dziewięć T D I. Zresztą można poczytać w komentarze i po prostu dowiedzieć się, jaki ten silnik jest uniwersalny. Można powiedzieć taki wszechstronny, ekonomiczny, ciosy z turbiny, moc, power, emocje. Lamborghini chciało się wymienić na silniki, by stworzyć suwa z jeden dziewięć T D I pod maską. Miał to być taki niewielkich rozmiarów S U V o nazwie Cień Diabła po włosku.
L'ombra del diavolo.
Zaoferował Vagowi w zamian V dziesięć swoją, no i V A G to wykorzystał, wsadził do pewnych niektórych Audi z V dziesięć, ale finalnie Lamborghini od V A G-a usłyszało: nie dla psa kiełbasa. I właśnie dlatego możemy spotkać Audi z silnikiem V dziesięć, a Lamborghini z jeden dziewięć T D I nie. Petrolhead Number One zawsze prawdę ci powie i w zasadzie mógłbym ten film już zakończyć, ale w sumie jeśli mamy ten samochód obok, no to przyjrzyjmy mu się z bliska i skoczymy na próbę autostradową.
Pół godziny mam do treningu, więc wjeżdża przedtreningówka. Wchodzę do gymu, zaczynam rozgrzewkę, zawsze robię na stówka.
Przed wami Audi S sześć C sześć, rocznik dwa tysiące siódmy, nadwozie Avant.
Siły od chuja, dobiorę metkę i kleszcza w szklanych ampułkach.
No patrzcie, rodzinne auto z pięć dwa V dziesięć pod maską.
Dzisiaj klatka z bicepsem, forma, najwyższa półka.
O panie, teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku pięć dwa V dziesięć w sedanie lub kombi ciężko. Ciekawa była ewolucja Audi S sześć, bo proszę bardzo, yy, mamy tutaj pięć dwa V dziesięć pod maską, później było cztery zero T F S I, a dziś trzy zero T D I. Maszyna ta została mi udostępniona do testu przez Auto Komfort spod Stargardu z Morzyczyna. Bardzo fajne samochody. No to jest jeden z takich bardziej nietypowych aut z ich oferty. Zapraszam. Proszę bardzo. Albo wiecie co? Może odpalimy sobie najpierw, bo muszę wam tutaj coś pokazać, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, bo to istotne. Aha, w ogóle jak jesteśmy w środku, muszę wam pokazać coś. Proszę bardzo, dziś przejechałem dwadzieścia pięć kilometrów i średnie zużycie paliwa mam jedenaście cztery, było mniej nawet, jedenaście mniej więcej. No teraz nam skoczy, bo będzie chodziło auto. W lusterku widzicie coś takiego u siebie w samochodzie. I jak poznacie, czy to jest A sześć czy S sześć? Tego emblematu raczej nie zauważycie, ale proszę bardzo, w S sześć mamy takie oto listwy LEDowe do jazdy dziennej. Niby rodzinne kombi, a proszę bardzo, jakie to jest takie wulgarne chamisko w zasadzie. Ten samochód został delikatnie też Zmodyfikowany z zewnątrz. Wiecie, na przykład standardowo tutaj mamy szary grill w S sześć. No to jest takie charakterystyczne dla S sześć. Tutaj grill y, został zrobiony na czarno. Właściwie, o, oryginalnie to było coś takiego. Teraz po prostu jest czarny. Można powiedzieć, został tutaj zrobiony taki dechroming, deszaryzacja. Listwy też tutaj proszę, są oklejone. Felgi też zostały polakierowane na czarno. Mają one dziewiętnaście cali, rozmiar opon dwa sześć pięć na czterdzieści. Czy to z przodu, czy to z tyłu. Maszyna trochę waży, ponad dwa tysiące kilogramów, właściwie dwa tysiące czterdzieści pięć kilogramów. No, nawet na zacisku emblemacik S sześć, ale przyznacie, ten wóz um, wygląda dość skromnie, jeśli spojrzymy na niego z perspektywy tego, co ma pod maską. No jeszcze może ujęcie z tej perspektywy. Z przodu mamy ksenony, z tyłu lampy są LEDowe. Dokładnie nie wiem, czy wszystkie dokładnie żarówki, na przykład tutaj albo e, rejestracji. Więc włączymy sobie światła. No i teraz widać ledy. Żadna tutaj dioda nie jest nawet wypalona. Oczywiście na żywo one nie mrugają, tak po prostu zbiera, zbiera L E D kamera. I oczywiście, o, Audi, inżynierowie Audi, pamiętacie? Coś takiego? Cztery prawdziwe końcówki wydechów. No kurczę, to trochę boli. A jeszcze bardziej boli, jak słyszymy, e, jaki tutaj jest dźwięk. Znaczy nie wiem, no czy boli. Jakiegoś księgowego pewnie boli, który siedział nad projektem nowej S sześć, by po prostu z tyłu zamontować fejkowe końcówki wydechów i membrany, by trzy zero T D I pod maską tutaj jakkolwiek się odzywało. A tutaj proszę, nie ma żadnych membran, ani nic. O panie drogi, później zrobimy sobie soundcheck. Najpierw zajrzymy pod maskę. W ogóle zobaczcie, jak tutaj ciekawie maska się otwiera. Błotniki tutaj są potężne, po prostu zachodzą aż e, na górę. V dziesięć pięć dwa. Audi mają V dziesięć pięć dwa litra pod maską, a Lamborghini jeden dziewięć T D I niestety nie. Albo i stety, no mega jest ten silnik upchany pod maską. Auto ma jakoś dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu, ale z tego co wiem, nawet widziałem pewne filmy, że ten silnik został e, wyciągnięty, umyty cały, uszczelniony i tak dalej. W ogóle jak on pięknie chodzi, jak sobie jak maszyna do szycia jakaś. Jeśli chodzi o cyferki, no to pojemność dokładnie pięć tysięcy dwieście cztery centymetry sześcienne, moc czterysta trzydzieści pięć koni mechanicznych, moment obrotowy pięćset czterdzieści niuta. Jednostka ta skonfigurowana jest z sześciostopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na wszystkie koła. Quattro, hashtag, Torsen, hashtag, też hashtag czułość, bo jeśli chodzi o taką motoryzację, no to prawdziwy petrolhead, no poczuje tutaj e, uczucia, ale też czułość, jeśli chodzi O wrażenia z jazdy, bo gdy jedziemy tym samochodem, jest to duża, wolno ssąca jednostka. Kurczę, wciskamy delikatnie gaz, a ten samochód po prostu tak uu, chce nas skubaniec nastraszyć. Nie, taki wam powiem, narowisty to jest dość e, samochód. Wprawdzie moc tutaj jest rozwiniana liniowo, no bo wolno ssący wóz, ale taki jest. <clears throat> Pedał jest czuły. Otwieram bagażnik, jeszcze tutaj szybko zajrzymy. Klapa elektryczna. Bagażnik, jak to bagażnik. W zasadzie tak jak w A sześć. Ładne bardzo materiały, zobaczcie, nawet można tutaj odkurzyć we wzorki sobie bagażnik, także bardzo to dobrze świadczy o tych materiałach. I dobra, bagażnikowi już podziękujemy. Jak się zamyka. O, widziałem, tam nie ma LEDów, akurat na rejestrację i tak powinno tutaj być fabrycznie. No, wspaniały, dźwięk, chyba ładniejszy niż w nowej A sześć nawet, taki normalnie jakby ktoś w bęben trzasnął. No i co, materiały, generalnie boczek jest i okej, jeśli chodzi o boczek drzwiowy, no to jest on tak delikatnie miękki, ale jednak jest. No tutaj jest twardy materiał. Dekory w tym aucie są polakierowane chyba na czarno. Chyba nie są oryginalne, ale polakierowane na czarno, żeby to po prostu wszystko było. Tutaj w ogóle jest wyściłane miękkim jakąś wykładzinką. Po prostu by to wszystko było tutaj spójne z wyglądem zewn- z zewnątrz. Kurczę, jeszcze pada deszczyk, a próba autostradowa dzisiaj, no karniemy się. Już nie będę tutaj wchodził. Proszę, tak to w środku wygląda. Wszystko czarne. Zamykamy. No pięknie. Ja pierniczę. dwa tysiące siódmy rok, a coś takiego. No i boczek z przodu analogicznie, tak jak z tyłu. Proszę, tutaj mamy emblemacik Bose czy Bose. Nie wiem, specjaliści działu komentarzy mogą mnie oczywiście zawsze poprawić ze wszystkim. Proszę, tutaj wyłącza się alarm. No i co? Kabina pasażerska z przodu. Fotele skórzane. Tak się prezentują. Dodane tutaj zostały czerwone pasy. Też nie jestem pewien, czy one były oryginalnie, ale bardzo fajnie to wygląda. Fajnie to wygląda, no już tam cichutko. No i proszę, kierownica też została tutaj obszyta. Była to Alcantara, jest to Alcantara, tylko po latach po prostu już zrobiła się taka e, gładsza. Jest taka przyjemna nawet w dotyku. Czerwona nić, czerwony tutaj paseczek, to wszystko tak pod pasy. Liczniki, wszystko jest tutaj jasne, myślę. Mode. Po środku kolorowy wyświetlacz L C D. I proszę, tutaj sobie zmieniamy stacje radiowe. I tutaj sterujemy komputerem pokładowym. O, teraz. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, no to średnio tutaj producent y, mówi o coś o trzynastu litrach i w zasadzie gdyby tak jeździć spokojnie, dałoby się takie wartości uzyskać.
Kiedyś taka S sześć C sześć z tym silnikiem była na próbie ekodrivingowej, jechaliśmy nią na most Brdowski i spaliła jakoś czternaście i dziewięć litra w cyklu miejskim. Aha, ha, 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 śmiechy, chichy, ale jak na pięć dwa V dziesięć z napędem na wszystkie koła i w tak ciężkim aucie jest to spoko wynik, tak patrząc obiektywnie. trzysta kilometrów na godzinę na budziku. W zasadzie to nie wiem, czy ten samochód jest zablokowany, czy nie. Może dziś się o tym przekona. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. No i tutaj system multimedialny. Tutaj się wszystkim steruje. Proszę. Nav. No, info. Car. Car. Tutaj już można wiele rzeczy sobie e, ustawiać. Audi Lane Assist nawet chyba tutaj jest? Nie wiem. Audi, no czujniki parkowania, wiadomo, jest tempomat adaptacyjny. W tym aucie generalnie jeszcze nie ma trybów jazdy. No i co tutaj jeszcze? Radio. Audio gra bardzo fajnie. Media. No i tutaj telefon i tak dalej. Fajnie ta konsola wygląda w tych Audicach. Jest to taka, taki jeden wielki daszek jakby, taki po prostu panel dowodzenia. Wszystko to jest skupione na kierowcy raczej. Ekranik troszeczkę widać już pikselki, ale wiadomo, no, auto ma swoje lata, te multimedia również, ale działają one w zasadzie nawet spoko. Tutaj się otwiera schowek, cyk, proszę bardzo, opada nam on bardzo miękko, tak powolutku, dostojnie. Tutaj mamy zmieniarkę C D, yy, no pakiet książeczek do tego samochodu. I tutaj wszystko jest wyściłane pięknie. Quattro, hashtag quattro, ważna sprawa. Niektórzy nawet mówią, że Audi bez quattro to nie Audi. Ja tam ogólnie się nie, nie zgadzam troszeczkę z tym, bo to różnie. Gdy to słyszę, zawsze się wtedy zastanawiam, czy jeśli Audi bez quattro to nie Audi, to czy B M W z X-Drive'em? To już bardziej Audi? Możecie napisać w komentarzu, czy tak, czy nie. Kieptacka, tunel środkowy. Ogólnie tutaj się wszystko przyciska. No tutaj jest mięciutko. To jest twardsze. Tutaj na dole już twardsze. No i tunel środkowy to wiadomo jest dekor to twardy, ale nic tutaj w ogóle się w środku nie odzywa. Naprawdę świetnie spasowany jest ten samochód, jest to zaskakujące. No i tutaj uchwyt na kubek i podłokietnik. Proszę bardzo. Schowek. Tutaj kolejny, e, kolejny uchwyt na kubek. Dobra, w sumie możemy zgasić maszynę, nawet tutaj jest osobny przycisk do tego stop engine. Ja pierniczę, pokazać to jakiemuś dzisiejszemu księgowemu, że dwa przyciski są od odpalania i gaszenia silnika. To był w takim szoku, że chyba sam by się z tego powodu ugryzł w czoło. Jeśli chodzi o osiągi. Ugryzł w czoło, obczajacie to?
Producent deklaruje, że pierwszą setkę ten wóz powinien osiągać w pięć i trzy sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Bo oczywiście kagańczyk. No ale wiecie, auto ma e, już swoje lata, może ktoś któregoś razu wgrał tutaj jakiś taki, nie wiem, rachciach może zrobił i czy jest tutaj kaganiec, czy nie, tego nie wiadomo. Jesteśmy na miejscu. Może tutaj włączę silnik, by wam coś pokazać. Proszę bardzo, średnie zużycie paliwa jedenaście i pół litra. Jak jechałem spod Szczecina, spod Wielgowa na przejście graniczne w Kołbaskowie, prędkości dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Także jak widzicie, auto ma swoje lata, nie ma tutaj za dużo jakichś takich systemów ekodrivingowych. I w zasadzie takie jedenaście i pół litra jak na pięć dwa V dziesięć, cztery na cztery, tak jak wcześniej właśnie mówię, no kurczę, pieczone. Nie jest to dwadzieścia czy dwadzieścia pięć litrów. Pewnie teraz będzie, jak będziemy cisnąć. Kurczę, może soundcheck, co? Może soundcheck? Ale ta maszyna gada, podejrzewam, że ma seryjny wydech. No naprawdę, to jest po prostu... Nie jest to taka rykwa bezczelna i przypałowa, ale jest to takie, kurcze... Mm, wiecie, takie pozytywne. Dobra, myślę, że możemy startować. Na razie w trybie D. Kurczę, pieczone. Będzie mi trochę gorąco. Jadę w kurtce. Czasami ktoś pyta: Petrol, czemu w kurtce jedziesz? Albo po prostu, czemu jedziesz w kurtce ty? No ja pierniczę, jak to czemu? Dla zasięgów. Niektórzy mówią, żeby subskrybować ich kanał, a ja po prostu jadę w kurtce na próbę autostradową w nagrzanym aucie. Ktoś pisze komentarz, po co jadę w kurtce i robi mi zasięgi. Wjeżdżamy na autostradę. Aha, jeszcze skasowanie zużycia paliwa. No i dobra, co? Ciśniemy na S. Wiecie co? <laughs> Ja pierniczę.
Kurczę pieczone, zapomniałem chyba do setki zmierzyć. No, nie, nie zmierzyłem auta do nie chyba, tylko po prostu zapomniałem zmierzyć. Ale ten samochód się zbiera. Ciekawa rzecz, że jak tutaj na przykład na dwójkę sobie damy i jedziemy powiedzmy te czterdzieści, czy tam nawet na jedynkę i takie trzydzieści kilometrów na godzinę. Ja pierniczę, jaki ten wóz jest bezpośredni strasznie. To jest coś niesamowitego. Jak auto elektryczne potrafi z czterech kół po prostu e, zmielić nawet lekko. Niesamowite. Kurcze pieczone, no i znowu rękaw. No i co te rękawy tutaj tak ostatnio? Muszę kamerkę ściągnąć. A wiecie, lepiej ściągnąć, żeby przypału nie było. O, zepsuje nam się pomiar zużycia paliwa. dziesięć i osiem jak na razie. To ciekawe. A ja pamiętam kiedyś, jak jechałem e, taką S sześć na próbę autostradową. Była taka kiedyś próba autostradowa. To tak jak pamiętam, jak cisnąłem do dechy, to zużycie paliwa spadało, tak jakby komputer troszeczkę się gubił. To było bardzo, bardzo ciekawe. Ale te auta, wiecie, no jak depczemy, no to nie palą już mało, no ciężko o jakiś taki dziesięciocylindrowy samochód, który byłby dość ekonomiczny. Chyba Volkswagen Phaeton pięć zero T D I V dziesięć, no to jest najbardziej ekonomiczny V dziesięć, jakie znam w zasadzie. Kiedyś bym chciał taki samochód przetestować, zobaczymy. No i nie ma tutaj problemów, ale policji jest naprawdę pełno, pełno. By to podkreślić, aż bym jeszcze tutaj z sześć razy powiedział pełno, pełno, pełno. I teraz patrzcie, damy drugi bieg i wcisnę gaz. Jest strasznie... O, damy teraz na przykład. No mega bezpośredni jest. Dobra, mam nadzieję, że perspektywa jest ok. Tu ciśniemy. No i dobra, tutaj odpuszczę. Nie wiem, co się będzie działo. Do drugiego mostu by tak z dwieście dwadzieścia chyba było, myślę. Ale chciałem tak sto dwieście pierwsze tak zmierzyć. Minus jeden i osiem procent spadł, więc no. trzynaście jeden, trzynaście zero jeden, równie trzynaście sekund. No trzeba byłoby tutaj rekalkulację zrobić. Widzę, że prędkości obrotowe <laughs> są całkiem niskie, powiem wam. O nie. Będzie ograniczonko, musimy hamować. Dobra, dam sobie D. Akurat tutaj ograniczenie do stu kilometrów na godzinę, także stolicznikowe. I mamy obroty no dwa tysiące pięćdziesiąt gdzieś. I dobra. I tutaj mamy ograniczenie. Nie, nie zjedziemy. Tam jest pas zablokowany. Do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę tutaj jest.
No i dobra. Tak mniej więcej mamy tysiąc sześćset czterdzieści, tak, tysiąc sześćset czterdzieści. Ej, ej, ale to ciekawe, bo jak widzę siedemdziesiąt osiem według prędkościomierza to osiemdziesiąt według G P S. Ciekawe, ciekawe. Dobra, tu możemy cisnąć. Kurczę, nie sprawdziłem, jaki będzie wiatr. Może sto dwieście byśmy zmierzyli na troszeczkę takim równiejszym terenie, co? Czy jeszcze nie? Ludzie trochę jadą. Nie, nie zmierzymy tutaj sto dwieście. Troszkę tam za dużo ciężarówek też jedzie. Nawet jakby lewy był pusty, to strach. Strach aż tak szybko jechać, jak ciężarówki cisną na prawym pasie. No wiecie, ktoś może zacząć się wyprzedzać, może akurat nie spojrzeć w lusterko. Pamiętajmy zawsze o tym. Ciekawe, czy tutaj jest kagańczyk, czy nie. Lekko, dosłownie lekko zaczyna padać, ale tak jest sucho. Co mnie bardzo, bardzo cieszy. No i odpuszczamy, bo mamy pustą autostradę i mistrza lewego pasa. No i co? No nie, zjechał pan. No dobra. Niech będzie. Czekajcie, tutaj nie deptam, bo będą takie uskoki. A przynajmniej one wkurzają. O tutaj. O. No. O kurczę, policja. No to trzeba. No, pozdrawiamy. No nie, i hamuję, bo na prawym za dużo samochodów. Wiecie co, tu zaraz taki cwancyk postaram się zrobić. dwieście, dwieście pięćdziesiąt zmierzyć. No jeśli ten samochód ma kaganiec na dwieście pięćdziesiąt, no to powinien osiągnąć dwieście pięćdziesiąt, ale różnie bywa. Czasami na dwieście czterdzieści osiem jest kaganiec, nie da się tego zmierzyć. No i dzida. Dobra, muszę odpuścić niestety. No kurczę, chyba by poszedł jeszcze więcej. <laughs> Nie wiem, czy tu jest kaganiec. Ja pierniczę. piętnaście, pięćdziesiąt trzy, dwieście, dwieście pięćdziesiąt. Tu zrobimy sobie takiego luźnego, luźnego Ryszarda. Bardzo pewnie się jedzie tym samochodem. W ogóle on jest w super stanie. Nie, no poważnie, kurczę, takie dwieście trzydzieści ładować można. A on sobie nic z tego, totalnie nic nie robi, tylko zużycie paliwa trochę wzrasta. Już dwadzieścia trzy i sześć. Odcinek specjalny. Ja tutaj tak Tak wiecie, jakbym się troszeczkę wstydził, ale tak powolutku będę sobie przyspieszał bez kickdowna. A może i z kickdownem? Dobra, proszę Państwa. No to nie mamy tutaj kagańca. I kolejny bieg. No i co? Dobra. <laughs> Nie. Hamujemy, bo wyprzedzanko. Kurczę, dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę według G P S-u już było. Także nie ma tutaj kagańca. Nie ma. Jedziemy na odcinek awaryjny. A wiecie co, tutaj sto dwieście sobie jeszcze zbadamy szybko. <laughs> Ale fajnie on przepina biegi. No, trzynaście, trzydzieści sześć, minus zero przecinek jeden procent praktycznie równiutko. Zjeżdżamy, trzeci zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szwed, ale burczy ten samochód, kurcze pieczone. Mój bulldog francuski wczoraj o siódmej rano zadzwonił budzik i normalnie tak samo nie lubi bardzo wstawać wcześniej. Nagle takie coś usłyszałem. Chociaż kurczę, czekajcie, bo tu soundcheck trzeba zrobić. Piękna sprawa. No mój buldożek to gnój taki mały. Ale chociaż, czekajcie. Nie, buldożek to raczej jak Subaru Impreza. Subaru Impreza. To tutaj już jest poważniejszy jakiś temacik taki. Prowadzenie trochę w zakrętach. Oczywiście czuć masę tego samochodu, ale jest to taki w zasadzie nie samochód na tor, tylko bardziej cruiser autostradowy, taki dziad autostradowy. No i to jest właśnie takie, patrzcie, <laughs> ja pier... Ty, jak elektryk, jak elektryk, wbrew pozorom. I teraz zrobimy sobie soundcheck. No, piękna sprawa. Kurcze pieczone. dziesięć garków. Ja pierdzielę. No i dobra, będziemy tutaj szukać odcinka, żebym się jakoś troszeczkę bujnął. Może się jeszcze bujniemy, może nie. Trochę ruch jest. Także nie obiecuję.
Kurczę, no teraz ten pan w A sześć najnowszej, no wyprzedza tutaj osoby jakieś, ale było tyle miejsca już, żeby zjechać mi. Ale może, a może ma lewy pas na wyłączność, a my o tym nie wiemy. Może jakiś abonamencik sobie wykupił. No tu stara A sześć se myśli z tyłu. No, nie do końca taka A sześć. No i ciśnie tak sobie pakę osiem, pakę dziewięć. A mi tylko spada zużycie paliwa przez jego ciśnięcie do dechy. No proszę bardzo, jakieś chyba trzy zero T D I, bo tak nawet, nawet ciśnie, trzeba przyznać. No ale nie, no proszę państwa. Dobra, można? Można. Czekajcie, tu muszę odpuszczać, bo nie wiem, co jest za górką. No nie, i kolejna osoba, kurcze pieczone, ma prawy wolny i jedzie lewym. No ja pierniczę. Ja wiem, że chcielibyście, bym pojechał jednak troszeczkę szybciej niż te dwieście siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę i wy wiecie, że ja też bym chciał. I tak dobrze, że do tylu się bujnęliśmy. Auto nie ma kagańca, jeszcze trochę by pojechało, te dwieście osiemdziesiąt z kawałkiem. Myślę, że jest tutaj do zrobienia. Bardzo fajny samochodzik. Myślę, że próba autostradowa mimo wszystko udała się. No i co, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten cały film wam się niesamowicie podobały. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Dobrze mi się dzisiaj, kurczę, kręciło, jechało i w ogóle fajnie. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się.